Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego większość ludzi nie dożywa nawet osiemdziesięciu dwóch lat, mimo że tak wielu marzy o przekroczeniu granicy stu lat? Prawda ma mniej wspólnego z genetyką, a znacznie więcej z codziennymi wyborami, które po cichu skracają życie. Pięć typowych błędów powtarzanych przez miliony starszych osób jest często ukrytą przyczyną utraty lat życia. Tragiczne jest to, że błędów tych można uniknąć, a nadzieja polega na tym, że gdy już je poznasz, możesz nie tylko przedłużyć swoje życie, ale także sprawić, że będzie ono lepsze. Przesłanie to jest szczególnie ważne dla osób w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat i starszych. Aby pokazać dlaczego, śledzimy historię Dorothy, emerytowanej dyrektor szkoły, która uważała, że robi wszystko dobrze, dopóki jeden mały wypadek nie ujawnił niebezpiecznej prawdy. To, co odkryła później, całkowicie zmieniło jej przyszłość i może zmienić również państwa. Trzeci błąd jest tak powszechny, że prawdopodobnie popełnia go obecnie dziewięć na dziesięć osób, a piąty jest tak prosty i pomijany, że większość lekarzy rzadko o nim wspomina, a jednak po cichu pochłania niezliczone życie. Ten film nie ma na celu wywoływania strachu, ale rzucenie światła na to, co po cichu skraca życie, a co ważniejsze, jak tego uniknąć. Wyobraź sobie, że osiągasz dziewięćdziesiątą urodziny nie tylko żyjąc, ale będąc silnym, niezależnym i pełnym energii. Taka przyszłość jest możliwa, jeśli nauczysz się tego, czego nauczyła się Dorothy. Zacznijmy więc. Błąd numer jeden. Pułapka mnożenia leków. Szafka łazienkowa Dorothy wyglądała kiedyś jak mała apteka. Półki wypełniały rzędy butelek na nadciśnienie, cholesterol, bezsenność, ból i niestrawność. Nigdy tego nie kwestionowała, ponieważ każda tabletka była przepisana przez innego lekarza w innym czasie. Nie zdawała sobie sprawy, że prawdziwe niebezpieczeństwo nie wynikało z żadnego pojedynczego leku, ale z ich wzajemnego oddziaływania. Badania wykazały, że gdy osoba przyjmuje jednocześnie pięć lub więcej leków, ryzyko poważnych powikłań, a nawet przedwczesnej śmierci, dramatycznie wzrasta. Dorothy przekonała się o tym na własnej skórze, gdy zaczęła zauważać dziwne siniaki i ciągłe zmęczenie. Po dokładnym przeanalizowaniu jej leków przez farmaceutę okazało się, że przyjmowała dwa różne leki rozrzedzające krew przepisane przez dwóch różnych lekarzy, którzy nie skoordynowali ze sobą swoich działań. Dodanie dostępnego bez recepty leku przeciwbólowego jeszcze bardziej pogorszyło jej sytuację, pozostawiając ją o krok od krwawienia wewnętrznego. Pułapka jest głębsza niż tylko interakcje. Każdy nowy objaw często prowadził Dorothy do kolejnej recepty. Tabletki nasenne powodowały, że w ciągu dnia była otępiała. W związku z tym otrzymała coś, co miało dodać jej energii, co z kolei spowodowało rozstrój żołądka, prowadząc do konieczności przyjmowania leków zobojętniających kwasy. Leki te zmniejszały jej zdolność wchłaniania kluczowych składników odżywczych, co powodowało jeszcze więcej problemów zdrowotnych. Było to błędne koło polegające na zwalczaniu skutków ubocznych zamiast zajmowania się przyczynami źródłowymi.
Punktem zwrotnym była decyzja Dorothy o przejęciu kontroli nad tym, co nazwała audytem leków. Sporządziła kompletną listę wszystkich przepisanych jej leków, suplementów i tabletek dostępnych bez recepty. Zaczęła umawiać się na kwartalne przeglądy u farmaceuty, nalegając, aby wszyscy jej lekarze konsultowali się ze sobą przed przepisaniem jej nowych leków. Za każdym razem, gdy sugerowano jej nową tabletkę, zadawała trudne pytania. Czy to zastępuje coś innego, czy tylko dodaje się do listy? Czy zamiast kolejnego leku pomocna byłaby zmiana stylu życia lub terapii? W ciągu sześciu miesięcy, pod ścisłą kontrolą, Dorothy zmniejszyła liczbę przyjmowanych leków z dwunastu do pięciu. Zmiany były niezwykłe. Odzyskała energię, jej umysł się oczyścił, a wiele z jej tajemniczych objawów po prostu zniknęło. Zdała sobie sprawę, że to, co uważała za nowe choroby, było często tylko skutkiem ubocznym samych leków. Na przykład ból stawów, który leczyła, był w rzeczywistości spowodowany jednym z leków na cholesterol. Jej bezsenność była reakcją na lek na ciśnienie krwi, który brała zbyt późno wieczorem. Zadając lepsze pytania i koordynując swoją opiekę, nie tylko zmniejszyła ryzyko, ale także poprawiła jakość swojego życia. Dorothy stosuje teraz prostą listę kontrolną, zanim zgodzi się na nową receptę. Pyta, czy to nowy objaw, czy tylko efekt uboczny? Czy najpierw wypróbowałam opcję bez leków? Czy wszyscy moi lekarze o tym wiedzą? Czy lek ten można bezpiecznie łączyć z tymi, które już przyjmuję, i jaki jest długoterminowy plan ostatecznego odstawienia tego leku? Jej nowe podejście zmieniło ją z biernej pacjentki w aktywną partnerkę w dbaniu o własne zdrowie. Wniosek jest jasny, więcej leków nie zawsze oznacza lepsze leczenie. W rzeczywistości może to stać się jednym z najniebezpieczniejszych błędów, jakie seniorzy popełniają na co dzień. Błąd numer dwa ujawnia kolejne ukryte zagrożenie, tym razem nie w apteczce, ale w kuchni. Błąd numer dwa. Niewidzialna trucizna w spiżarni. Na pierwszy rzut oka spiżarnia Dorothy wyglądała przyzwoicie. Na półkach stały pudełka pełnoziarnistych płatków śniadaniowych, niskotłuszczowych ciastek, napojów bez cukru i zup w puszkach. Myślała, że dokonuje mądrych wyborów, ale za etykietami kryło się niebezpieczeństwo, które eksperci do spraw żywienia nazywają przyspieszaczami starzenia, produkty spożywcze, które po cichu przyspieszają stany zapalne, uszkadzają komórki i popychają organizm w kierunku pogorszenia stanu zdrowia. Największymi winowajcami były ukryte cukry i sztuczne słodziki. Ten zdrowo wyglądający batonik muśli zawierał więcej cukru niż pączek. Bezcukrowe napoje gazowane, które Dorothy piła codziennie, były pełne substancji chemicznych, takich jak aspartam, który obecnie w badaniach naukowych łączy się z wyższym ryzykiem udaru mózgu i chorób serca u osób starszych. Nawet jej zdrowe pieczywo zawierało syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, ukryty pod nazwami, których nigdy nie zadała sobie trudu przeczytać. Ale nie chodziło tylko o cukier.
Jej niskotłuszczowe przekąski były pełne dodatków i ukrytej soli, które miały zrekompensować brak smaku. Zupy w puszkach, które uważała za wygodne, zawierały poziom sodu, który mógł podnieść jej ciśnienie krwi do niebezpiecznego poziomu już po jednej porcji. Przetworzone mięso w jej zamrażarce było pełne azotanów, substancji obecnie powiązanych z pogorszeniem pamięci i zwiększonym ryzykiem demencji. Być może najbardziej zaskakującym odkryciem był jej problem z nawodnieniem. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat Dorothy rzadko odczuwała pragnienie. Zakładała, że to oznacza, że wszystko jest w porządku, ale osoby starsze często tracą naturalne sygnały pragnienia. W rzeczywistości piła tylko dwie lub trzy szklanki wody dziennie, polegając w dużej mierze na kofeinie i sporadycznie wypijanej lampce wina. Powodowało to obciążenie nerek, spadek energii, a nawet zwiększało ryzyko upadków, ponieważ łagodne odwodnienie może powodować dezorientację i zawroty głowy. Przebudzenie nastąpiło, gdy jej córka, dietetyczka, zabrała ją na zakupy spożywcze. Przeczytały każdą etykietę linijka po linijce, a to, co znalazły, zaszokowało Dorothy. Produkty, którym ufała od lat, szkodziły jej zdrowiu, zawierając ukryty cukier, substancje chemiczne i puste kalorie. Tego dnia Dorothy postanowiła przestrzegać zasady, którą nazwała pięć barów pięć pięć. Po pierwsze, kupowała tylko produkty pakowane zawierające pięć lub mniej składników. Po drugie, codziennie przed godziną siedemnastą wypijała pięć szklanek wody, aby zapewnić sobie odpowiednie nawodnienie bez zakłócania snu w nocy. Po trzecie, codziennie jadła pięć różnych kolorów owoców i warzyw, aby zmaksymalizować ilość składników odżywczych i zwalczać stany zapalne. Oczywiście zamieniła pakowane przekąski na migdały i nasiona słonecznika. Zastąpiła napoje gazowane herbatami ziołowymi i wodą z dodatkiem owoców. Biały chleb zamieniła na prawdziwy chleb pełnoziarnisty, nie tylko ten oznaczony jako pełnoziarnisty, ale faktycznie zawierający pełnoziarniste ziarna. Zaopatrzyła się w chude białka, takie jak kurczak, indyk i ryby, i zastąpiła przetworzone mięso świeżymi alternatywami. Zmiany były dramatyczne. W ciągu czterech miesięcy jej stan przedcukrzycowy zniknął, jej skóra wyglądała na jaśniejszą, miała więcej energii, a jej przewlekłe bóle stawów ustąpiły wraz ze spadkiem markerów stanu zapalnego. Nawet jej rachunki za zakupy spożywcze zmniejszyły się o prawie jedną trzecią, ponieważ przestała kupować przetworzone produkty pakowane. Lekcja, której nauczyła się Dorothy, jest ważna dla wszystkich seniorów. Trucizna, która skraca życie, nie zawsze znajduje się w butelce z tabletkami. Czasami kryje się w twojej spiżarni, pod postacią zdrowej żywności. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują.
Przejdźmy dalej. Błąd numer trzy jest jeszcze bardziej niebezpieczny, ponieważ nie zaczyna się w spiżarni ani w aptece. Zaczyna się w umyśle. Błąd numer trzy. Spirala śmierci związana z nastawieniem do mobilności. Pierwszy upadek Dorothy nie wydawał się poważny. Niewielkie potknięcie, stłuczony łokieć i zachwiana pewność siebie. Powiedziała sobie, że po prostu musi być bardziej ostrożna. Przestała więc chodzić po schodach, unikała nierównych chodników i ograniczyła swoją aktywność. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na rozsądny środek ostrożności, ale zaprowadziło ją na ścieżkę znacznie bardziej niebezpieczną niż sam upadek. Oto ukryte niebezpieczeństwo. Kiedy seniorzy ograniczają ruch z obawy przed upadkiem, ich mięśnie zaczynają szybko słabnąć, pogarsza się równowaga, kości tracą wytrzymałość, a to, czego się obawiają, czyli upadek, staje się bardziej prawdopodobne. Badania pokazują, że seniorzy, którzy ograniczają aktywność z obawy przed upadkiem, są trzy razy bardziej narażeni na upadek w ciągu roku. Ironia losu jest bolesna. Próby zapewnienia sobie bezpieczeństwa często prowadzą do pogorszenia stanu zdrowia, którego ludzie starają się uniknąć. W przypadku Dorothy spirala ta przyspieszyła szybko. W ciągu osiemnastu miesięcy miała trudności z wchodzeniem po schodach bez zadyszki. Nie mogła wstać z krzesła bez podpierania się rękami. Nawet podnoszenie swojego sześcioletniego wnuka stało się niemożliwe. Jej fizjoterapeuta powiedział jej bez ogródek prawdę. Dorothy, masz tylko siedemdziesiąt dwa lata, ale twoja masa mięśniowa odpowiada osobie w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Twoje instynkty ochronne po cichu odbierają ci niezależność. Dorothy musiała oduczyć się strachu i zastąpić go siłą. Zaczęła od małych kroków, stosując program, który nazwała Siłą Trzech, trzy ćwiczenia równoważne podczas mycia zębów, trzy ćwiczenia siłowe podczas reklam telewizyjnych i trzy delikatne ćwiczenia rozciągające przed snem. Na początku ledwo utrzymywała równowagę na jednej nodze przez pięć sekund, ale była konsekwentna. W czwartym tygodniu utrzymywała równowagę przez trzydzieści sekund. Po trzech miesiącach potrafiła już pewnie wykonywać przysiady, a po sześciu miesiącach bez obaw chodziła na wycieczki z wnukami. Nauka potwierdza jej historię. Badania pokazują, że nawet w wieku dziewięćdziesięciu lat seniorzy mogą podwoić swoją siłę mięśni w ciągu zaledwie trzech miesięcy treningu oporowego. Mięśnie nie zwracają uwagi na wiek, reagują na wyzwania. Dorothy dołączyła do zajęć gimnastycznych dla seniorów, gdzie śmiech i koleżeństwo ułatwiały jej wytrwanie w postanowieniu. Odkryła, że trening nie tylko zmniejszył jej strach, ale także przywrócił radość. Jej rutyna obejmowała praktyczne ruchy funkcjonalne, takie jak noszenie zakupów w obu rękach w celu symulacji treningu siłowego, ćwiczenie wstawania z podłogi na wypadek kolejnego upadku, chodzenie po trawie, żwirze i nierównych powierzchniach w celu poprawy równowagi. Dodatkowo zapisała się na zajęcia taneczne, aby poprawić koordynację i dobrze się bawić, udowadniając, że fitness nie musi być męczący. Największa zmiana nie dotyczyła tylko ciała, ale także umysłu.
Dorothy przestała unikać wyzwań i zaczęła ich szukać. Znów zaczęła chodzić po schodach, najpierw z pomocą, a potem bez niej. Podczas gotowania stała na jednej nodze. Zamieniła czas spędzany przed telewizorem na jogę. Przemiana była całkowita, z kruchej i bojaźliwej stała się silna i nieustraszona. Wyniki mówią same za siebie. Poprawiła się gęstość jej kości, prawie podwoiła się jej równowaga i od ponad dwóch lat nie miała żadnego upadku. Co najważniejsze, znów żyje odważnie, podróżując, bawiąc się i poruszając się bez wahania. Spirala śmierci spowodowana ograniczoną mobilnością jest jedną z najgroźniejszych pułapek, przed którymi stają seniorzy. Dobrą wiadomością jest to, że można ją odwrócić w każdym wieku. Pytanie nie brzmi, czy można stać się silniejszym, ale czy jest się gotowym zmierzyć się z lękiem, który nas powstrzymuje. Błąd numer cztery uderza po cichu i nie osłabia ciała. Najpierw zaczyna od osłabienia ducha. Błąd numer cztery. Bomba zegarowa izolacji społecznej. Po przejściu na emeryturę Dorothy myślała, że spokój i cisza będą błogosławieństwem, koniec z zebraniami pracowników, terminami i telefonami od rodziców późno w nocy. Ale w ciągu sześciu miesięcy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Cisza w jej domu stała się przytłaczająca. Dni mijały, a ona wymieniała tylko kilka słów w sklepie spożywczym, jej klub brydżowy się rozpadł, kościół przeniósł się do internetu, a wizyty dzieci stały się rzadsze. Pewnego dnia zdała sobie sprawę, że więcej rozmawia ze swoim psem niż z ludźmi. Tego rodzaju izolacja nie tylko powoduje poczucie samotności, ale jest również śmiertelnie niebezpieczna. Badacze wykazali, że izolacja społeczna zwiększa ryzyko przedwczesnej śmierci o prawie pięćdziesiąt procent. Konsekwencje zdrowotne są tak samo szkodliwe jak palenie paczki papierosów dziennie. Samotność osłabia odporność, przyspiesza utratę pamięci i podwaja ryzyko demencji. Seniorzy, którzy wpadają w tę pułapkę, często tracą swoją bystrość umysłu i witalność wiele lat przedwcześnie. Dorothy zaczęła dostrzegać subtelne sygnały ostrzegawcze. Czasami zapominała, czy wzięła leki. W połowie zdania zapominała słów. Jej ciśnienie krwi wzrosło. Najbardziej niepokojące było to, co wyznała pewnego ranka swojej córce. Czuję, że znikam. Te słowa uderzyły mocniej niż jakiekolwiek wyniki badań laboratoryjnych lub diagnoza. Ale oto, co ją uratowało. Odkryła, że znaczące relacje międzyludzkie są jednym z najsilniejszych lekarstw na długowieczność. Seniorzy, którzy utrzymują silne więzi społeczne, żyją dłużej, są bardziej bystrzy i szczęśliwsi. Dorothy postanowiła stworzyć własne odrodzenie. Zaczęła od małych gestów, machając do sąsiadów, aż te gesty przerodziły się w rozmowy na ganku. Zaczęła robić zakupy spożywcze w godzinach przeznaczonych dla seniorów i zaprzyjaźniła się z osobami, które regularnie spotykała. Dołączyła do lokalnego klubu książki, raz w tygodniu pracowała jako wolontariuszka w szpitalnym sklepie z upominkami, a nawet nauczyła się korzystać z wideorozmów, aby Rozmawiać ze swoimi wnukami. Prawdziwy przełom nastąpił, gdy założyła klub wtorkowy w swoim budynku mieszkalnym. Zaczęło się od trzech osób spotykających się, aby grać w karty. Wkrótce dwadzieścia sąsiadów spotykało się co tydzień, aby grać w gry, organizować potlucki i wspierać się nawzajem. Dorothy odkryła, że prawdziwa więź ma mniej wspólnego z liczbą przyjaciół, a więcej z jakością tych interakcji. Jej strategia była prosta, ale skuteczna. Skupiła się na regularnych kontaktach z kilkoma bliskimi przyjaciółmi, głębszych rozmowach, w których dzielono się uczuciami, a nie tylko faktami, aktywnym uczestnictwie w zajęciach angażujących umysł i utrzymywaniu radosnych, a nie ciężkich interakcji. W ciągu kilku tygodni jej nastrój się poprawił, jej słownictwo stało się bogatsze, ciśnienie krwi spadło, a ona znów budziła się podekscytowana nadchodzącym dniem. W wieku siedemdziesięciu pięciu lat kalendarz Dorothy był pełniejszy niż w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, ale w zdrowszy sposób. Miała mniej powierzchownych zobowiązań i więcej znaczących relacji. Częściej się śmiała, mniej martwiła, a po latach wdowieństwa zaczęła nawet ponownie umawiać się na randki. Jej córka powiedziała, mama nie tylko odzyskała zdrowie, ale także blask. Bombę zegarową, jaką jest izolacja społeczna, można rozbroić poprzez świadome działania. Nawet jedna lub dwie znaczące relacje mogą zmienić twoje zdrowie, pamięć i ducha. Prawda jest taka, że żadne suplementy ani tabletki nie zastąpią leczniczej mocy relacji międzyludzkich. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Przejdźmy dalej. Błąd numer pięć. Mit pamięci. Przez lata Dorothy wierzyła w to, co mówi się wielu seniorom, że zapominanie jest po prostu częścią starzenia się. Gubienie kluczy, zapominanie imion lub tego, po co weszło się do pokoju, często uznaje się za chwilowe zapominanie. Ale to przekonanie niemal zniszczyło jej umysł. Pewnego dnia Dorothy zapomniała imienia swojej wnuczki. Innym razem zgubiła się w drodze do domu córki, trasą, którą jeździła od ponad dziesięciu lat. Siedząc na parkingu, zdezorientowana i we łzach, zdała sobie sprawę, że coś jest nie tak. Oto szokująca prawda, akceptowanie utraty pamięci jako czegoś normalnego w rzeczywistości ją przyspiesza. Kiedy wierzycie, że wasz mózg jest skazany na pogorszenie, przestajecie go stawiać przed wyzwaniami, a niewykorzystywane zdolności ulegają atrofii. Badacze wykazali, że seniorzy, którzy akceptują problemy z pamięcią jako nieuniknione, doświadczają prawie dwukrotnie szybszego spadku funkcji poznawczych niż osoby, które aktywnie ćwiczą swój mózg. Neurolog Dorothy powiedział jej później, twój mózg tracił sprawność nie z powodu wieku, ale z powodu zaniedbania.
Jednak nauka jest jednoznaczna. Ludzki mózg może się rozwijać i przebudowywać w każdym wieku. Nawet w wieku osiemdziesięciu i dziewięćdziesięciu lat. Ta zdolność, zwana neuroplastycznością, oznacza, że można tworzyć nowe komórki mózgowe, nowe połączenia, a nawet odzyskać utracone zdolności. Dorothy udowodniła to, rozpoczynając coś, co nazwała renesansem swojego mózgu. Każdego ranka zaczynała od piętnastominutowego treningu mózgu, wykorzystując proste aplikacje i łamigłówki do sprawdzania pamięci, umiejętności rozwiązywania problemów. Po południu poświęcała się nauce czegoś zupełnie nowego. Hiszpański fortepian i malarstwo. Wieczory rezerwowała na pisanie dziennika i czytanie ambitnych książek zamiast łatwych powieści. W ciągu kilku tygodni zauważyła, że pamięta szczegóły bardziej wyraźnie. W ciągu kilku miesięcy jej wyniki testów pamięci poprawiły się o prawie czterdzieści procent. Dorothy odkryła również, że ćwiczenia fizyczne są jednym z najskuteczniejszych narzędzi dla zdrowia mózgu. Codzienne spacery zwiększyły poziom naturalnego białka w jej mózgu, które wspomaga wzrost nowych komórek. Dodatkowo zaczęła uczęszczać na zajęcia taneczne, które stanowiły wyzwanie dla jej pamięci, koordynacji i równowagi, potrójna korzyść dla jej mózgu. Korzystała również z praktycznych narzędzi wspomagających pamięć. Łączenie nowych informacji ze znanymi miejscami, tworzenie krótkich opowiadań, aby zapamiętać listy oraz nauczanie innych tego, czego się nauczyła, wzmocniło jej pamięć. W dniu swoich siedemdziesiątej trzeciej urodzin Dorothy potrafiła zamówić jedzenie po hiszpańsku, zagrać proste utwory na pianinie i przypomnieć sobie szczegóły z dzieciństwa, które uważała za utracone na zawsze. Jej neurolog był zdumiony. Skany mózgu wykazały wzrost tam, gdzie spodziewano się spadku. Twój mózg wygląda na dziesięć lat młodszy, powiedział jej. Odpowiedź Dorothy była prosta, ale wymowna. W momencie, gdy uważasz, że twój mózg przestał się uczyć, zaczyna on umierać. Prawdziwym zagrożeniem nie jest samo starzenie się. Jest nim wiara w mit, że starzenie się oznacza nieunikniony spadek sprawności. Odrzucając ten mit i aktywnie stawiając wyzwania swojemu umysłowi, budujesz coś, co naukowcy nazywają rezerwą poznawczą bufor, który chroni cię przed utratą pamięci i demencją. Historia Dorothy jest dowodem na to, że mózg nie przestaje funkcjonować bez względu na wiek. Ta prawda prowadzi nas do najważniejszej części, jej całkowitej przemiany i tego, czego może nas ona nauczyć o życiu po osiemdziesiątym roku życia z energią, celem i pewnością siebie. Końcowe przemyślenia. Trzy lata temu Dorothy podążała tą samą drogą, co większość seniorów. Stan przedcukrzycowy, nadmierne leczenie, izolacja społeczna, osłabienie fizyczne i przekonanie, że utrata pamięci jest nieunikniona. Jej lekarz po cichu ostrzegł ją, że jeśli nic się nie zmieni, może nie dożyć osiemdziesięciu lat. Była na najlepszej drodze, aby stać się częścią osiemdziesięciu pięciu procent osób, które umierają przed ukończeniem osiemdziesięciu dwóch lat. Dorothy wybrała jednak inną drogę.
Przejęła kontrolę nad swoimi lekami, usunęła trujące substancje ze swojej spiżarni, odzyskała siły dzięki aktywności fizycznej, ponownie nawiązała kontakty społeczne i ożywiła swój umysł dzięki codziennym wyzwaniom. Dziś, w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, jest silniejsza, bardziej bystra i bardziej zaangażowana niż w wieku siedemdziesięciu lat. Jej ostatnie badania krwi wskazują na stan zdrowia osoby o dwadzieścia lat młodszej. Co ważniejsze, każdego dnia budzi się z radością, poczuciem celu i pewnością siebie. Najważniejsza lekcja jest taka, starzenie się nie musi oznaczać upadku. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi w cichych błędach, które akceptujemy jako normalne. Unikając tych pięciu pułapek, nadmiernego stosowania leków, złej diety, braku aktywności fizycznej, izolacji i mitu pamięci, możesz radykalnie zmienić swoją przyszłość. Nie jesteś bezsilny. Twoje wybory, nawet te małe, dokonywane codziennie, mogą decydować o tym, czy cicho znikniesz przed osiemdziesięcioma dwoma rokiem życia, czy też będziesz żyć pełnią życia do dziewięćdziesięciu lat i dłużej. Historia Dorothy nie jest wyjątkowa. Jest dowodem na to, że dzięki odpowiedniemu nastawieniu i działaniom każdy może przedłużyć nie tylko swoje życie, ale także jego jakość. Ciało i mózg są zdolne do więcej, niż większość ludzi sądzi, niezależnie od wieku. Prawdziwym wyzwaniem nie są mijające lata, ale strach i rezygnacja, które je kradną. Warto więc wziąć sobie tę lekcję do serca. Zastanów się, w jakich obszarach twojego życia niewielkie zmiany mogą przynieść duże korzyści. Niezależnie od tego, czy chodzi o przegląd leków, porządkowanie spiżarni, dołączenie do grupy czy naukę nowych umiejętności, każdy krok jest inwestycją w swoją przyszłość.